W godzinach przedpołudniowych otrzymaliśmy zgłoszenie o zdarzeniu drogowym na drodze nr 8 w okolicach stacji paliw Orlen w Łagiewnikach. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia pierwszych jednostek ochrony przeciwpożarowej zastano wypadek dwóch samochodów osobowych. W pojazdach podróżowały łącznie trzy osoby. Jedna z osób, pasażerka z samochodu, była uwięziona na przednim siedzeniu pasażera. Działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, wykonaniu dostępu do osoby poszkodowanej, udzieleniu kwalifikowanej pierwszej pomocy. Na czas działań droga była zablokowana. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia pogotowia ratunkowego osoby poszkodowane będące pod opieką strażaków zostały przekazane ratownikom medycznym. Na miejscu obecna policja, która prowadzi czynności dotyczące okoliczności zdarzenia. Podczas działań droga całkowicie zablokowana. Po wykonaniu czynności przez policję zostanie uruchomiony ruch wahadłowy. W zdarzeniu brały udział cztery zastępy jednostek ochrony przeciwpożarowej, dwa zastępy JRG Dzierżoniów, dwa zastępy OSP, w tym Łagiewniki i Sienice.